Cześć, Piotr Gmerek, HDTVPolska. Od Tomb Raidera, słuchajcie, dotarłem już do gier, które wspierają całą technologię Ultra HD, czyli najbardziej skupiają się właśnie na HDR-ze. Za mną The Last of Us, zaraz zobaczymy, jak ta gra się prezentuje. Znaczy generalnie zobaczymy w opcjach, co posiada, bo jak dobrze wiecie, zarejestrowanie tego na wideo jest generalnie niemożliwe. Jak zwykle musicie mi uwierzyć na słowo, ale powiem wam, że tu jestem z moimi kolegami i naprawdę mamy wrażenie, że The Last of Us, który dostał tego patcha parę dni temu do HDR-a właśnie w związku z premierą PlayStation 4 Pro, naprawdę robi ogromne wrażenie i różnica między SDR-em a HDR-em jest bardzo duża. No nic, to myślę, że ogramy trochę. W opcjach, słuchajcie, jest generalnie tylko dostępny HDR na on-off, nic tutaj nie regulujemy. To jest trochę inna sytuacja niż w przypadku konkurencyjnej konsoli, ale chyba najważniejsze jest to, co widać, a efekt rzeczywiście, szczególnie jak tutaj akurat, słuchajcie, za mną widać słońce, czyli to jest idealny moment, gdzie można tego HDR-a podziwiać. No wygląda to przepięknie. A na więcej testów przyjdzie czas, gdy konsola trafi już do naszej redakcji. To my w takim razie zabieramy się za testowanie i do zobaczenia, trzymajcie się, hej!